Witaj w odcinku, w którym zajmiemy się wyznaczaniem prostej przechodzącej przez dwa punkty. Popatrz, jakie mamy zadanie. Dany jest punkt A o współrzędnych minus 5 i minus 2 oraz punkt B o współrzędnych 2 i 5. Wyznacz wzór prostej przechodzącej przez te punkty. Podobne zadanie rozwiązywałam już na tym kanale. Zajrzyj do opisu do tego nagrania. Znajdziesz w nim link do mojej playlisty, w której to przedstawiam zagadnienia i zadania związane z funkcją liniową. Na tej playliście znajdują się podobne zadania. Natomiast teraz przejdźmy do rozwiązania tego zadania, które widzisz tutaj. Skorzystamy z następującej postaci funkcji liniowej, następującej postaci prostej. Jest to postać kierunkowa. I teraz zobacz, każdy punkt ma konkretne współrzędne, x-ową i y-ową. I teraz najpierw do tego wzoru, który tutaj widzisz, do tej postaci kierunkowej, podstawiam współrzędne punktu A i otrzymuję minus 5a dodać b jest równe minus 2. I to samo robię ze współrzędnymi punktu B, otrzymując 2a dodać b jest równe 5. I zobacz, otrzymałam tutaj układ dwóch równań liniowych. I teraz ten układ równań liniowych muszę rozwiązać. Oczywiście mogę wykorzystać dowolną metodę rozwiązywania układu równań liniowych, natomiast ja uważam, że w tym przypadku najprościej będzie wykorzystać metodę przeciwnych współczynników. Odejmę obie strony równania od siebie, dzięki czemu zredukuje mi się b. I teraz popatrz, co otrzymuję. Minus 5a dodać b, ponieważ odejmuję, to wpisuję tutaj znak odejmowania. I żebym nie pomyliła znaków, to tą część tego drugiego równania przepisuję w nawiasie, który za chwilę ściągnę. Natomiast po prawej stronie tego równania, co teraz zapisuję, zapisuję minus 2, minus 5. Dlaczego minus 5? No bo odejmuję stronami te równanie. Teraz po lewej stronie ściągam nawias i tutaj otrzymuję minus 5a, dodać b, minus 2a, minus b, to się równa minus 7. No i zwróć uwagę, że b, tak jak zapowiedziałam Ci wcześniej, redukuje mi się do zera, natomiast a Muszę uprościć, czyli po prostu te dwa elementy od siebie odejmuję. Minus 5a odjąć 2a to jest minus 7a i to jest równe minus 7. I teraz stronami dzielę przez wartość, która stoi przy niewiadomej, czyli przez a. W tym przypadku jest to minus 7. Zatem a, czyli współczynnik kierunkowy tej prostej, ma wartość 1. Wiem, ile wynosi a, muszę teraz znaleźć wartość b. Tutaj sobie przepiszę, że a ma wartość 1. Wybieram sobie dowolne równanie z układu równań. Ja wybieram drugie, czyli 2a dodać b jest równe 5. I teraz zobacz, jeżeli wartość 1 podstawię tutaj w to miejsce, to będę mogła obliczyć wartość liczby b. Czyli tutaj mam 2 razy 1 dodać b jest równe 5, czyli 2 plus b jest równe 5. Zatem b to się równa 5 odjąć 2, więc b ma wartość 3. Jak widzisz, mam już szukane wartości i na tej podstawie jestem w stanie wyznaczyć wzór prostej. Po prostu te wartości a i b podstawiam do tego wzoru. I tutaj otrzymuję y równy 1x plus 3, czyli to jest dokładnie to samo, co y równy x plus 3. I to już jest odpowiedź do naszego zadania.